Żeby zrobić naszą charakteryzację, zacznijmy od podstawy, czyli stworzenia sztucznej skóry i krwi. Wszystko, czego potrzebujecie, znajdziecie w waszej kuchni, a najdalej w sklepie spożywczym i aptece. Jeśli z kolei znacie już ten przepis, to kliknijcie tutaj i przeniesie Was to do tego momentu filmu, kiedy już charakteryzujemy. Żeby zrobić sztuczną skórę, która jest niezbędna do wykonania tej charakteryzacji, potrzebujemy wodę, glicerynę i żelatynę. I tak, każdy z tych składników jest niezbędny. Stosunek, tak jak widzicie, dwa do dwóch do jednej części. Wszystkie te składniki dajemy do niewielkiego naczynia, miseczki albo kubeczka. Podgrzewamy naszą mieszankę w kąpieli wodnej, czyli w garnuszku z gotującą się wodą. Powoli, ale dokładnie mieszamy całość, tak żeby nasza mieszanina była jednorodna i miała lejącą się konsystencję. Jak już to mamy, musimy chwilę odczekać, żeby całość nam leciutko bardziej stężała, żeby była bardziej gęsta, bo taka lejąca się szybko spłynie nam ze skóry. Zresztą sami widzicie tą poprawną konsystencję. Jeśli potrzebujemy sztucznej krwi, nic bardziej prostego, do naszej sztucznej skóry dodajemy dużo czerwonego barwnika spożywczego i kilka kropelek niebieskiego. Wtedy mamy idealny, realistyczny kolor, prawda? No to zaczynajmy! Wklepujemy czerwoną pomadkę w cały obszar, gdzie będzie nasze poparzenie. Możemy ją rozprowadzić palcami lub przy użyciu gąbki. Naprawdę totalnie dowolnie. Teraz biorę sztuczną skórę, oczywiście o gęstej konsystencji, i nakładam na cały różowy obszar. Taka nierówna i lekko błyszcząca powierzchnia już daje nam rewelacyjny efekt. Można z tym się zatrzymać, ale można też pójść kawałek dalej. Poczekajmy jednak jakieś dziesięć minut, aby całość nam pięknie zaschła. Teraz na całość używamy pudru matującego. Zniweluje to świecenie, ale też pozwoli na łatwiejszą aplikację kolejnych kroków. Teraz ostro zakończonym, ale nie ostrym na tyle, żeby zrobić sobie krzywdę przedmiotem, wydłubujemy dziurki w naszej masie. Będą to wyżarte bąble naszego poparzenia. Boki rany przyklejam same do siebie, dzięki temu ta struktura będzie jeszcze bardziej rozbudowana. Oczywiście niech to będzie nieregularne, jedne niech będą większe, drugie mniejsze, też w jakichś takich losowych miejscach. Pamiętajmy o tym, bo dzięki tym krokom będzie to bardziej realistyczne. Dziury przyciemniamy, mieszając odrobinę czerwonej pomadki z czarnym cieniem do powiek. Są to największe zagłębienia, więc one muszą być ciemne. Małym syntetycznym pędzelkiem wypełniamy dziury. W sposób naprawdę niechlujny brudzimy okolice rany, a całość przelatujemy jeszcze gąbką lub palcami. Podkreśla nam to złożoną strukturę powierzchni, no i fajnie brudzi. No i koniec. Nasza rana już jest gotowa i właśnie tak pięknie się prezentuje. Na pewno fajnie będzie wyglądało, jeśli zrobicie dwie takie dłonie. Największymi atutami tej charakteryzacji jest to, że jest to niesamowicie szybkie, tanie i łatwe do zrealizowania. Możecie też to wykorzystać na każdej powierzchni, czy to dłoń, czy na przykład twarz. Ja na twarzy dodałam jeszcze odrobinę krwi, dzięki temu to wygląda tak jeszcze bardziej soczyście, że tak to ujmę.
Dzięki temu efekt jest troszkę inny, ale równie ciekawy. Dajcie znać w komentarzach, które poparzenie bardziej przypadło Wam do gustu. No i oczywiście oznaczajcie Wasze prace na Instagramie, tak żebym mogła zobaczyć Wasze dzieła, no i być dumna. Śmiało klikajcie w playlistę halloweenową, bo tam jest naprawdę dużo propozycji tego typu. A jeśli czegoś nie ma, to śmiało sugerujcie w komentarzach. Nieskromnie jeszcze tylko wspomnę, że czwartego listopada jest premiera mojej książki i od wtedy będzie dostępna w każdej dobrej księgarni. Zapraszam Was serdecznie oczywiście na spotkania autorskie i wspomnę tylko, że Warszawa nam się przestawiła. Wszystko macie oczywiście, wszystkie wydarzenia w opisie pod filmem. No i tutaj napisano o tej Warszawie przecież. No, oficjalny hashtag książki to tajniki R L M. Wszystko, co związane z tym, wrzucajcie, a już całkiem niedługo ogłoszę w związku z tym konkurs. No i ogólnie, tajnikowcy, łączmy się! A już się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bardzo często pytacie mnie, jak to coś zmyć potem. Wystarczy, e, wystarczą wasze własne ręce, woda i mydło. Może być mleczko do demakijażu czy coś. Zaczynamy. Po prostu wystarczy to delikatnie zrolować i się samo pięknie odkleja. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. A resztę tylko umyć. Kciuki w górę!